Dziewiąte Ogólnopolskie Dni Praktyk Prawniczych to szansa dla studentów i absolwentów prawa na doskonalenie zawodowych umiejętności. O całym wydarzeniu porozmawiam dziś z organizatorkami z ELSA Toruń. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Każdy z nas poznaje specyfikę danego zawodu podczas praktyk w ramach studiów. Dlaczego zdecydowaliście się na oddzielne jakby wydarzenie poświęcone temu zagadnieniu?
Ogólnopolskie Dni Praktyk Prawniczych jest to projekt, który ma na celu przybliżenie zawodów prawniczych i okołoprawniczych. Uważamy, że jest to bardzo ważne dla studentów, którzy jeszcze nie do końca często wiedzą, jak chcą zorganizować sobie przyszłość, jakiemu zawodowi chcą się poświęcić. Dlatego dajemy im szansę, żeby lepiej się przygotować do tego ważnego wyboru.
Podczas O D P P będziemy mieli okazję spotkać się z zawodami, z którymi na co dzień nie mamy styczności.
E, tak, między innymi e, będzie to rzecznik patentowy z kancelarii Rawa i Rawa. E, opowie nam e, o praktycznych aspektach wykonywania tego zawodu, jak to wygląda na co dzień. Jest to bardzo rzadko wybierany zawód prawniczy, dlatego tym bardziej jest ciekawy, rzadko o nim słyszymy.
Kogo jeszcze będziemy mogli posłuchać?
Będziemy mogli posłuchać również panów Żandarmerii Wojskowej. Tutaj szczególnie dziękujemy panu kapitanowi Piotrowi Tkaczykowi, który już po raz trzeci współpracuje z nami. Będzie to spotkanie w żandarmerii, więc tym razem wychodzimy poza wydział. No i tam zobaczymy, jak się pracuje w tym dosyć dziwnym, również okołoprawniczym zawodzie, ponieważ żandarmeria jest odpowiednikiem policji, w związku z czym to prawo tam przewija się bardzo często. Zobaczymy również, jak wygląda sam budynek w środku, jak jest to zorganizowane.
U nas na wydziale będzie miało miejsce szkolenie dotyczące miejsca zbrodni. Przyjdzie do nas z Policji Miejskiej technik kryminalistyki, który pokaże nam narzędzia, które służą w ogóle pracy na miejscu zbrodni, pokaże nam, jakie czynności należy wykonywać. Także myślę, że to również będzie jedno z ciekawszych szkoleń.
W jaki sposób można zapisać się na Dni Praktyk Prawniczych?
Prowadzimy zapisy przez stworzoną przez naszego kolegę z ELSA, aktualnie sekretarza generalnego ELSA Poland, Daniela Wojtowicza, platformie. Jest to bardzo proste, wystarczy wejść na stronę, tam wszystko jest napisane, na który warsztat, na którą godzinę. Wystarczy podać swoje imię, nazwisko, również dane kontaktowe. I na tej podstawie tworzymy listę uczestników. Osoby, które zapisały się, jeśli wyrażą taką wolę, otrzymują certyfikaty uczestnictwa. I to wszystko.
Dni Praktyk Prawniczych odbywać się będą w szesnastu ośrodkach akademickich w całej Polsce. Gdzie oprócz Torunia?
We wszystkich szesnastu grupach lokalnych. Jest to projekt ogólnopolski. Warszawa, Gdańsk, między innymi Poznań.
Te e, ogólnopolskie Dni Praktyk Prawniczych odbywają się wszędzie. E, Tematyka jest różna, e, ale są one powiązane między sobą. E, Te same dni, od siódmego do dziewiątego kwietnia, e, ten sam plakat, ten sam rodzaj promocji e, tego szkolenia, tego warsztatu.
E, Czyli program w poszczególnych ośrodkach jest zupełnie inny.
Tak, tak. Program jest e, zależny od e, danej grupy lokalnej.
Prelegentami podczas wydarzenia będą e, praktycy i eksperci. Kogo będziemy mogli posłuchać?
Będziemy mogli posłuchać e, dziekana Okręgowej Izby Radców Prawnych Stefana Muchy i myślę, że jest to jedno z najciekawszych spotkań, e, ponieważ gościmy najwybitniejszego e, praktyka w dziedzinie doradztwa prawnego u nas w Toruniu. Na pewno zachęcamy. Pan dziekan powie nam, no, o, nam o aspektach zawodu radcy prawnego oraz o możliwościach rozwoju młodych radców prawnych. Jest to już drugie spotkanie z panem dziekanem u nas na wydziale, które ostatnio cieszyło się ogromnym powodzeniem, ogromną popularnością i myślimy, że tym razem będzie podobnie, a może nawet lepiej.
Powiedzmy jeszcze, kiedy i gdzie e, odbędą się Dni Praktyk Prawniczych.
E, Ogólnopolskie Dni Praktyk Prawniczych odbędą się na Wydziale Prawa i Administracji na ulicy Bojarskiego trzy w Toruniu e, w dniach od siódmego do dziewiątego kwietnia.
W takim razie zapraszamy wszystkich młodych adeptów zawodów prawniczych i dziękuję ślicznie za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.